Są dni, gdy najbardziej wymowna jest cisza. Taka cisza zapadła przed rokiem, dziesiątego kwietnia.
Życzliwą pamięcią obejmujemy wszystkich współuczestników tragicznie przerwanej drogi. Najwyższego przedstawiciela Rzeczypospolitej, małżonkę Marię Kaczyńską, legendarną założycielkę Solidarności Annę Walentynowicz, ostatniego prezydenta R P na uchodźstwie Ryszarda Kaczorowskiego i innych wy- wybitnych obywateli naszego państwa.
Los dopisał do tej rocznicy jeszcze bardziej bolesny scenariusz. Żadne słowa nie oddadzą uczuć, jakie nam towarzyszyły w tamtym czasie. W obliczu tej tragedii także my, mieszkańcy Oświęcimia, łączyliśmy się podczas wspólnych nabożeństw i spotkań na tym placu.